Jak z make-upem u was?
No, no trzeba, No trzeba, trzeba.
Stoi, jest.
Jedna, wiecie jak to jest? Prawdziwa przyjaciółka zawsze zrobi prawdziwej przyjaciółce piękny make-up, bo chce, żeby prawdziwa przyjaciółka pięknie wyglądała. W waszym przypadku chyba będzie tak samo.
I my na tą okazję jesteśmy przygotowani. Zrobimy jeden, jeden fajny challenge z internetu.
Proszę bardzo.
Która jest aktywna, która pasywna w tym, w tym, w tym, w tym towarzystwie.
Aktywna. Ja słyszałam, że Sylwia P ma być aktywna, a Sylwia L będzie pasywna.
Dobra.
Próbujemy?
Nie, twoje ręce nie. Tu będą...
Moje.
Tak.
Gdzie jest szminka?
Cudownie.
Gdzie jest moja szminka? Zależy wasza szminka. Gdzie jest szminka?
O, Maryja.
Ja mam szminkę, spokojnie.
Masz szminkę.
Czekajcie dziewczyny, ja tutaj was pozapinam.
Musisz głowę schować. Chodź w dół.
Musicie się, musicie się ścisnąć.
O!
A,
No nie, no ja tutaj chyba...
Tak fajnie. Bliziutko.
Dobra, zapięta.
Dobra.
Smacznego, Sylwia.
Nie, ręce, ręce tutaj będą trzymały...
No ja cię...
O tu, o.
O, trze- o, ręce muszą być tu, o.
O, zarąbiście. O, możesz sobie tak o.
Tak, tak, tak. O, musi być przytulenie, ale tak. I tutaj teraz daję szminkę. Proszę bardzo. Tak, żeby się nie
Mm.
Mogę zobaczyć?
złamała. I teraz malujesz sobie usta.
Dobra.
Wow, a czerwony pasuje mi do paznokci. Mm. O.
O nie, ja nie wiem.
O.
To jest do... dobrze, dobrze,
Czekaj,
Fajnie.
dobrze.
zboczyłaś trochę.
Jeszcze troszkę wyżej, troszkę wyżej, żeby też jak...
Nie wiem. Makijaż na klauna ostatnio bardzo w sezonie. O, a głodna jestem trochę, zjem sobie.
Zje sobie, zje.
Nie, nie jadłam obiadu dzisiaj akurat.
Na zdrowie.
O, o, jak ładnie. Będzie mi pasowało, kupię sobie specjalnie czerwoną sukienkę. To niedługo idealnie będzie pasowało do czerwonego dywanu. A jakie dobre to jest. Normalnie jeszcze nigdy takiego dobrego nie jadłam.
Sylwia, czy nie uważasz, że czerwony to kolor tego sezonu?
Tak, tak. E, niby nosi się czerwony na jesień, ale moim zdaniem, moim zdaniem, a, a, moim zdaniem to akurat na zimę to tak fajnie e, rozweseli.
Dobrze. Wydaje mi się, że skoro Sylwii tak smakowała ta szminka, to proszę, smacznego.
Mm. Dziękuję.
Dla ciebie tu w prezencie.